Witam towarzysze! Dzisiejszy film będzie dużo krótszy. Jak widzicie, jest już ciemno, jest już późno, a ja dojeżdżam do domu bocznymi drogami. Więc zanim przejdę do tradycyjnego raportu dotyczącego mojego zdrowia, to chciałbym pogratulować towarzyszce Monice Karbowskiej, która jest laureatką nagrody przyznawanej na Białorusi, nagrody imienia Emila Czeczki, polskiego żołnierza, który zdemaskował, który zdemaskował zbrodnie ludobójstwa dokonywane przez, dokonywane przez polskie wojsko, zbrodni ludobójstwa na polskiej granicy, gdzie to polscy żołnierze mordowali i mordują chyba do dzisiaj, bo tutaj PiS P O jedno zło, no w każdym razie zarówno w czasie, w czasach rządów Kaczora, jak i w czasach rządów Tuska, mimo że Tuska popierała liberalna, celebrycka opozycja z panią, jakiej tam, z panią, z panią Holland, słynną reżyserką na czele, no to tutaj wielkich zmian nie ma. Zarówno cały czas, cały czas migranci na granicy z Białorusią są terroryzowani, bici, a być może nawet mordowani. Więc na Białorusi jest od pewnego czasu przyznawana nagroda, nagroda, która ma promować walkę o wolność w Polsce, walkę o wolność słowa, walne, walkę o, o swobody obywatelskie. I, i cóż, cieszy mnie bardzo, że z wielu różnych zasłużonych działaczy dla sprawy to właśnie Monika Karbowska, z którą, z którą blisko współpracuję, to właśnie Monika Karbowska <coughs> uzyskała tą, tą nagrodę. Gratuluję Monice i równocześnie jej zazdroszczę, no. Bo to jednak, no, też, też chciałbym taką, taką, taką nagrodę otrzymać. No ale cóż, no, cieszy mnie fakt, że ewolucja Białorusi, która ewidentnie jest naszym tutaj sojusznikiem w walce o swobody, swobody obywatelskie w Polsce. To, o czym w Polsce się nie mówi, to można swobodnie mówić na Białorusi. No i przede wszystkim Białoruś daje, daje w swoich mediach, w swojej telewizji, w swoim radiu możliwość wypowiedzenia się na temat, na temat represji politycznych, które są, które mają miejsce w naszym kraju. <coughs> Więc towarzysze, nie będę jakoś sztucznie wydłużał. Czekam, aż Monika wróci. Bo to Monika była na Białorusi. Teraz pewnie jeszcze troszkę posiedzi w Polsce. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych przygód, no. Bo to w końcu, w końcu polski reżim opluwał Emila Czeczkę. Najprawdopodobniej też y, jakieś tam, y, jacyś tam agenci powiązani z polskim reżimem są odpowiedzialni za zamordowanie Emila Czeczki. Więc no, miejmy nadzieję, że, że nie będą tutaj się wygłupiać i jakoś represjonować Moniki. Yy, no, więc, więc jak Monika, jak Monika wróci do, wróci do Francji, to na pewno się z nią spotkam i coś nagramy, żeby właśnie no Monika, Monika, Monika mogła wam złożyć raport. Pełny raport z, z, zarówno z, no, z uroczystości dotyczących właśnie tej nagrody imienia Emila Czeczki, jak i w ogóle, no także inne rzeczy, no bo przecież Białoruś sama w sobie jest krajem ciekawym, a Monika jest osobą, która dużo widzi, dużo rozumie i na pewno ma dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia. Więc, yy, więc tak, więc czekamy na Monikę, na powrót Moniki do, do ojczyzny, znaczy do, do Francji. Wtedy będzie, wtedy będzie yy, dłuższy materiał. Póki co możecie, możecie obejrzeć film, wywiad, którego Monika ubi-, yy, udzieliła w telewizji białoruskiej i od kilku godzin wywiad ten jest także z napisami. Możecie tam, jeśli nie znacie języka rosyjskiego, to możecie sobie ustawić napisy. Tam trzeba w opcjach YouTube'a kliknąć na napisy, to się chyba tam jest C C i, i podobno działa, nie wiem, nie, nie testowałem, no. Ym, Dobra, yy, więc, a teraz, yy, no tak, jestem jakieś trzy cztery minuty od domu, więc się będę streszczał, więc, więc kaszel nie ustaje. No i dzisiaj zdecydowałem z żoną, że musimy, muszę gdzieś iść, no. Żeby to ten, nie można tego lekceważyć w końcu, no. No bo to jakiegoś, jakiegoś wielkiego postępu nie widać. No i cóż, no, żona umówiła mnie na wizytę u lekarza w takim nowym systemie. To jest jakiś taki system, no widać, że jak służba zdrowia ma jakieś problemy, no to to takie jest takie rozwiązanie prowizoryczne, ale w sumie, w sumie no nie wiem. Sami, sami się wypowiedzcie na ten temat. Więc to jest tak, więc to jest, więc umówiła mnie na, roz-, na wizjokonferencję, wizjokonferencję z lekarzem, ale ta wizja konferencja odbywa się w aptece. Więc trzeba, musiałem pojechać do apteki i to w takim, w takiej miejscowości na trasie między tym moim szkoleniem a domem, dlatego też teraz jeżdżę po jakichś polnych drogach. Znaczy polnych, no, w tych drogach takich właśnie, gdzie to trzydzieści na godzinę, pięćdziesiąt, no, radary i takie tam. Więc pojechałem do, aha, no mi-, miejsce mało ciekawe, takie blokowisko, straszne getto, no. Tam chyba widać, jak sobie wyobrażacie takie właśnie typowe imigranckie getto, jakieś takie zaniedbane przez, przez francuski kapitał, no to to w takim miejscu byłem. A ta apteka to w ogóle jakiś taki obraz, obraz rozpaczy. Nie dość, że to jest jakaś taka... No to, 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 to tak stare takie budownictwo, takie, nie wiem, z lat siedemdziesiątych, no. No i też takie... <coughs> Więc ta, więc ta apteka taka brzydka. Strasznie dużo ludzi. Oczywiście wszyscy tam, jak to w aptece, kaszlą i tak dalej. No ale jest tam taka właśnie, taka dykta z możliwością właśnie tej wizjokonferencji. No ale dowiedziałem się, że, że ja tam przyszedłem na konkretną godzinę. No ale że są opóźnienia, że ten system cały czas yy, chujowo działa, że tam trudno uzyskać połączenie. No bo to ogólnie funkcjonuje w ten sposób, że jakiś lekarz, który nie ma nic do roboty, to, to podejmuje taką rozmowę. Czekałem czterdzieści minut na to. Przede mną czekały dwie osoby. Yy, więc najpierw z piętnaście minut w ogóle nic się nie działo, bo nie było połączenia. Yy, później weszła ta kobieta. Yy, I tuż przed jej wyjściem gościu, który gościu, który mm, był przede mną, yy, rozmyślił się, no. Więc ja wskoczyłem na jego miejsce. Wszedłem tam. No ale później to jeszcze tam właśnie ci pracownicy apteki tam wzięli moje papiery, kartę Vitale, Mutuelle, założyli tam, uruchomili cały ten system. No ale i wyszli, no a ja tam siedzę przed komputerem, no i, i taka informacja tylko, zaraz rozpocznie się twoja rozmowa i tam idzie czas. Chyba osiem minut czekałem, zanim, zanim facet się podłączył. A jak się podłączył, to rozmowa trwała może dwie minuty, no. Może dwie minuty to trwało, więc mówię, co jest? A ja mówię, że kurwa kaszlę prawie miesiąc już. I mówię, że brałem antybiotyk, że, że to, że tamto. No to on powiedział, że przepisze mi skierowanie na test, czy mam koklusz. Wydaje mi się, że koklusz to też po polsku jest koklusz. Ale, mu, ale mu, może to jest jakaś inna choroba. Nie chciało mi się nawet sprawdzać. Jakiś kosz, koklusz i jakieś inne gówno, no. Więc on twierdzi, że jest epidemia tego syfu we Francji. Yy, I, i najprawdopodobniej mam to. Jeśli tak, to tam coś, co coś tam i tam wtedy muszę się zgłosić do kogoś innego. Bo ja mu mówię, że właśnie ten mój lekarz rodzinny to jest, to jest teraz właśnie, no, nie ma możliwości się do niego zapisać. Dlatego do niego przyszedłem, no. No, w ogóle wszystko rozumie. Wszystko rozumiał. Jakby seryjnie tylko. Słucha co i jak. Szybko wypisuje recepty i, i się rozłączył. No, dwie minuty to trwało.
Yy, więc tak, mam test, test do labor-, skierowanie na, do laboratorium, na testy, co mi tam ten. Dał mi syrop, dał mi jakiś spray do, do, do gardła, więc yy, no i powiedział, a ja mówię, ty facet, daj mi kurwa coś, no. Daj mi coś mocnego, bo tamta kobieta dała mi antybiotyk piąty, pięciodniowy i chuja nie zadziałało. Daj coś najmocniejszego, co tam masz na składzie, bo ja chcę wreszcie to zakończyć. A on powiedział, facet, jeśli to jest koklusz, to ty jeszcze miesiąc będziesz się z tym jebać i na to nie ma, na to czy na coś innego, to, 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 to nie ma leku. No. Ty po prostu musisz to wypluć. No. Twój organizm musi stworzyć przeciwciała, więc będziesz się męczył, możesz co najwyżej, możesz co najwyżej łagodzić objawy, ale, ale, ale to jest coś, co ten, więc, więc ogólnie nie pocieszył. Więc, więc <coughs> bilans, yy, syfna, syfna usługa w jakimś getcie, lekarz ten, <laughs> totalna olewka, dwie minuty, ale nic mnie to nie kosztowało, bo dałem tam, więc, więc widzicie, no, wizyta u lekarza i, i, i recept, i, i więc nie dość, że wizyta leka-, u lekarza nic mnie nie kosztowała, <coughs> to jeszcze to, co dostałem tutaj, też mnie to nic nie kosztowało. A właśnie, to może pokażę. Tak się spieszyłem, że nawet... Więc to jest jakieś takie pozostałości właśnie komunizmu we Francji. Bo Sécurité Sociale to wprowadziła partia komunistyczna, kiedy była w rządzie po wojnie. Więc oni to wprowadzili taki system. Widzicie, tu jakiś soryp, syrop Oxomemazin. Mam nadzieję, że dobry w smaku. Podobno ten, podobno powoduje ten, senność. Co dalej? Jakiś Beclo spray. Beclo spray, no i to jest to skierowanie właśnie. Co tutaj w tym skierowaniu jest? A, Recherche coque, coqueluche, coqueluche. Więc to jest napisane coqueluche, no ale to się wymawia koklusz. Mm. Mam skierowanie. No i cóż, no przynajmniej, przynajmniej w jednym miejscu, w jednym miejscu mnie, nazwijmy to, przebadali, no. Bo to wiecie, to Tam niby, tam niby mają, tam niby coś, ta kanciapa niby przypo-, przypominała gabinet lekarski. A więc nie wiem, dla kogoś, kto tam ma jakieś problemy, no to teoretycznie może jakiś tam ten pielęgniarz, znaczy ten aptekarz coś tam dokonać jakiegoś pomiaru. No ale to teoria, w praktyce to jest po prostu taka maszynka do, dla tych, co to mają takie choroby właśnie, no jakieś kaszle czy coś, no. Nie wydaje mi się, żeby ktoś, kto miał jakieś poważniejsze schorzenia, to z, z czegoś takiego skorzystał. E, dobra, towarzysze, więc, więc, więc jedyny, jedyny pozytyw to, że za darmo, no. To, że za darmo. Ostatnio też miałem leki za darmo, ale, ale musiałem za wizytę zapłacić u kobiety, no. Tam co prawda mi zwrócili, no, dużą część, a tutaj to wszystko za darmo, no. Dobra, idę, idę, idę wziąć ten, no, idę, idę, idę wziąć ten, ten syrop i ten spray, i ten facet mi powiedział, że ten spray to muszę właśnie wziąć do środka, a następnie ten usta przepłukać, bo podobno to jest jakieś ohydne, no.